Cześć, jestem Kasl. Razem ze mną dzisiaj nikogo nie ma. <laughs> Gram sobie w Combat Armsa. Odpaliłem sobie na Quick, żeby znaleźć sobie mapkę. Znalazłem Power Surge'a <clears throat> Search and Destroy. Dawno nie grałem na tej mapce, swego czasu była to moja ulubiona mapka.
Bravo team wins.
<clears throat> Jestem w teamie Alpha, czyli w teoretycznie gorszym teamie pod względem respawnu.
Round start.
Mamy cięższy ten respawn, to trzeba przyznać. Kupiłem sobie jakąś nową broń, nawet jej nie testowałem. Nie wiem, jak będzie się sprawować, także mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. Jeżeli mi coś nie wyjdzie, już mi nie wychodzi. Oj, ciężko z celnością, z tą bronią. Bardzo ciężko coś czuję. Będzie wymagająca. Nie wiem, czy nie ma przypadkiem jakiegoś wbudowanego zooma czy coś. To będę musiał sprawdzić. Nie wiem, dlaczego koleś tam nie wszedł, przecież był tam typ jeden. To będę naszych wybija. Jeszcze sprawdzę to detektorem. Goddammit, naprawdę. Że to nie trzeba być, nie wiem kim, żeby było widać, że ktoś tam jest. O, ktoś mi się odzywał. Poczekajcie, bo chyba jestem jeszcze na TeamSpeaku. Tak, byłem. Już wyłączyłem. Zapomniałem wyłączyć, jak sobie grałem w L2. No, a przynajmniej próbowałem zagrać, bo coś ciężko wchodził.
Bravo team wins.
No ale okej. Już wracamy. Palce nierozgrzane.
Round start.
Oczywiście. Nie mam zooma, czyli... Ale ma rozrzut. O, w dupę. Straszny. Ona jest, nie wiem, chyba do rushu typowego. Miejmy nadzieję, że ogarnę ją tą bronią, bo preferuję bronie, które mają troszeczkę mniejszy recoil. Ze względu na to, jak ja gram. Gram troszeczkę zazwyczaj cofnięty. No okej. Tragedii nie ma, ale dobrze też nie jest, nie przesadzajmy. 6. Defusing.
The bomb has been planted.
Bomb planting. Okej. Schowamy się.
Alpha team wins.
O, nawet wygraliśmy. Laggy game. Nie, ja nie mam przynajmniej lagów.
Round start.
No, koleś naprawdę. Przydałby się tu celownik do tej broni.
Dobra, typ dostał raz. Nie wychyli się za prędko. Okej, był. Mamy no explosive i no backpack. To troszeczkę utrudnia rozgrywkę. Ale jak widzę, nasza drużyna woli się bronić na moście. To jest troszeczkę nie wiem czemu niezrozumiałe. Mamy tylko do dupy wyjście z bazy, tak na dobrą sprawę. O! Fajnie. Przylagowało mnie. Yeah, nawet zabijam. No proszę. Z bronią, z którą gram pierwszy raz, całkiem nieźle mi idzie.
Bomb team wins.
Yeah! No proszę. Ha, ha, ha. Okej, oby tak dalej.
Round start.
To będzie całkiem niezłe. Nie, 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 tu nie ma sensu zostawać, bo będą mnie ściągać non stop, ale zaskoczymy. Pójdziemy do nich od dołu. Od dołu i od tyłu, bardziej od ich spawna. Jeżeli... Nie, nie ma min, bo jest no explosive, także... O fuck, mogliśmy troszeczkę mniej uważać. <clears throat> Jak nie ma min. Bo tak, to jest masa miejsc tutaj, gdzie można by ciekawie zaminować. Chociażby jedno na wyjście ze spawnu alfa, tutaj przez te dziury. No zazwyczaj kumpel zawsze tam na dole ustawiał miny, jak ktoś wychodził, to po prostu się wysadzał, a on tylko podkładał kolejne. Dlatego no, tu generalnie też jest najlepsza kampa chyba na tej grze, jak ktoś lubi sobie troszeczkę się pokryć. Zaraz na spawnie brawo, na skrzyniach. To jest bardzo dobre miejsce. Tu jest różnica oczywiście między normalnym trybem a trybem Search and Destroy, bo otwiera się jedno więcej pomieszczenie. A niedawno ten koleś tam przy nim stał. Drzwiczki to jest dokładnie... No teraz nie widać.
Bravo team wins.
Po lewej stronie mapy, jak od naszej strony patrząc, zaraz zobaczymy, czy mapa dokładnie, no nie pokażę wam, na brawo.
Round start.
Tam jest otwarty w tym momencie pomieszczenie. O, ten budyneczek, ten tutaj, to malutkie, nieduży hangarek.
Także są też różnice między mapkami. Na innych trybach grałem jeszcze w Spy Hunta, ale nie pamiętam, czym on tak naprawdę się różni. W Spy Hunta grałem bardzo krótko, chyba tylko raz. No, dawać, dawać.
The bomb has been planted.
O, nawet podłożyliśmy bombę i dobrze. Jeżeli został, tak, został jeden, to nawet jeżeli
Alpha team wins.
zabiłby tego jednego, to mógłby mieć mały problem z rozbrojeniem.
Round start.
Nie dość, że to było po drugiej stronie, tam 10 sekund się w sumie rozbraja bombę, to jeszcze by miał po drodze jednego. What the fuck? Ciekawe skąd. Tam, nie wiem, czy tam jest możliwość skoczenia na ten jeden kontener. Widać jest. Bo on aż stamtąd strzelił. Ładnie, ładnie. I znowu oglądamy mecz z perspektywy widza, niestety tylko jednej drużyny. Przydałoby się coś takiego jak w Counter Strike'u, żeby na zwykłych oczywiście rozgrywkach, żeby móc po prostu wolno chodzić sobie po mapie i sprawdzać ją, jak to wygląda i gdzie.
Bravo team wins. Round start.
Dobra, tam trzeba uważać, bo koleś może przykampić. Nie widziałem, okej. Dobra, leżysz. Śpisz, że tak powiem. Wow! To ładnie. Coraz więcej osób chodzi z tymi też detektorami, które tam pokazują, gdzie ktoś się znajduje. To nie. Jesteś w jakimś głupim miejscu, to dopiero ze spawna koleś wychodzisz, lol. Ile ich zostało? 3 na 4. Z tym, że tamtych dwóch, co zostało w tym momencie, już nie jest aż tak ciężkich. Zaraz zobaczymy tego kolesia, czy faktycznie zabija przez ścianę. Nie, nie zabija, wyskoczył normalnie. To, że ma detektor, to nie jego wina.
The bomb has been planted. Alpha team wins.
Round start.
Nie wiem oczywiście, jaka jest różnica między tymi detektorami, tego wam nie powiem, musiałbym poczytać. Nie chce mi się, ale wiem, że używa detektora. A to jednak troszeczkę daje. Detector can see where he going to move. Co? Nie zdążyłem przeczytać. No mniejsza, w każdym razie koleś tak, ruszył się, ruszył dupę, więc było detektor pokaże jego pozycję. Więc niech nie pieprzą głupot, że nie. Mamy tego kolesia. Teraz chyba nie za bardzo się pozabijam. No nie, teraz nie wyciągnął detektora. Idzie z M416. Jakoś tak. Walkiria. I no zabijesz go. Latasz jak kot z pęcherzem.
Alpha team wins.
No i zabił. I może teraz też powiedzą, że coś ma, bo przecież nie mógł wiedzieć, że koleś zszedł po schodach.
Round start.
Takie trochę pieprzenie z ich strony, że koleś ma haki. No musiał uciec. Będę musiał zmienić tą broń, jest do dupy. Ops. Gdzieś tam. To. I zaraz zobaczymy. Unnormal. Tu jesteś. Ponagrywamy go. Ale okej. O, widzę, że ktoś wygrał Condemned Hawka i Player Change Name'a. Ja jeszcze nigdy z tych czarnych skrzynek nic nie wygrałem. No został sam. A to ostatnia runda, z tym, że to już wygrywamy, także nie jest źle.
Bravo team wins.
Naprawdę, strasznie flamią.
Round start.
Szkoda, że tylko Nexon nie banuje za taki trash talk, jak oni to robią. Trochę jednak przesadzają. No wyjdź.
No, wychyl się. Ło, skąd? Pewnie był najpierw w dziurze i zeskoczył za mnie. Goddammit, unnormal. Tak, i miał detektor, zobaczył, że koleś idzie i po prostu zmienił. Normalne posunięcie. No właśnie. Jeden już nie będzie miał żadnych ale co do niego. Dokładnie używam itemku, który wykrywa bicie serca w ten sposób, czyli przy kroku słychać, że ktoś ten się to słyszy i przekazuje, i to widać wtedy na tym małym ekraniku.
Bravo team wins.
Musiałbym to wam pokazać któregoś dnia, jak to działa.
Round start.
Mniej więcej o to chodzi i przez to on wie, gdzie kto jest. Także to nie jest tak, że to cheater czy coś. To jest po prostu czek gadanie ich, bo coś tam. Dwóch ma. No nie trafił. Dziwię się, co ten Direster robi. Przecież mógł go zestrzelić. Normal dead. Zagramy jeszcze jedną rundkę najwyżej. Może się uda trafić coś Eli.
Bravo team wins.
Na pewno nie pójdę na Quarantine Regen i to muszę was od razu przeprosić, bo to trwa za długo po prostu. Tak więc dobra, quick join, one man army. Nie mam snajperki, a nie mam kasy, żeby kupić jakąś odpowiednią. Melee only. Jak szybko wystartuję, żeby też odcinek nie trwał zbyt długo na samym startowaniu z gry. Para. Dobra. Drużyna przeciwna zrezygnowała. I tu chyba był haker, z tego co pamiętam. Ciekawe, czy dalej jest.
Round start.
Zaraz będziemy wiedzieć, bo nie ma, bo już są rozstawieni, także to dobrze.
Widziałem, widziałem, widziałem cię. Zdechłeś. Z tego, że was widzę, zdychacie. O cholera. Tylko mi się nie blokuj. O, tam był koleś. Przyczekamy. To jest mała mapka. No. Dwóch padło. <laughs> Tak, 2-1. Dobra. Mapa prosta.
Round start.
No, w sumie jedna linia z paroma przeszkodami. Jak większość tutaj map. Z tym, że drogi można bardzo łatwo tu wymieszać i przemieszczać się pomiędzy nimi. Najczystsza droga jest ta od strony plaży, najczęściej obstawiana przez snajperów. Tak więc tam trzeba uważać, jak się idzie tamtędy. No ale jeżeli jesteśmy snajperem, to bez problemu możemy się tam zaczaić za kamieniem albo za łódką i pozabijać sobie co nieco. Koleś już miał ultra killa. Schowamy się, poczekamy, bo zaraz padnie. Przejdź, bo on nie czytuje. Stoi jak W na dachu. To, że ktoś... Aha, gramy z elite modem. Szlak. Przez ścinkę mi spieprzył. Chodzą po dachu, okej. Wow! Mina, okej. <laughs> Dobrze wiedzieć, że tam było coś takiego. Dobra, fakt nie jest to może no explosive, ale mina w takim miejscu to był cios w plecy.
Round start.
A raczej w nogi. Ale dobra, poginęli widzę, bo nawet się nie wychylają. Jest tam.
Aj! Zacząłem przeładowywać, jak jeszcze. Jeszcze dwóch tam było chyba. Tak.
Round start.
Koleś nawet multi dostał. Szkoda, że nie mam swojego skilla sprzed roku? Półtora, no. Wtedy potrafiłem naprawdę nieźle grać. Szczególnie na Power Surge'u. To była moja ulubiona mapa. Na niej najlepiej grałem, notabene. Szlak! No musieli go uratować. Tak ładnie by to wyglądało. Oni mają dobrą skampę, tu dach, rewelka, naprawdę, a jeżeli ma się snajperkę, to od tej strony można jeszcze tu sobie przykampić. Jak widzicie, tam jest drugi. Robi się tak. No, wychyl się. F6. Nawet nie wiem, co koleś zrobił, ale... To był jeden glitch w sumie, muszę wam powiedzieć. Nie wiem, czy dalej on działa. Ważne, żeby już wam pokazuję gdzie. Tu gdzieś jakoś. Szlak. Kawałek muru był, nie było go, była tylko właśnie ta poprzeczna, no oparta taka tam. Za tym się chowało, był glitch, z jednej strony było widać całą mapę, można było normalnie, takie lustro francuskie, jeżeli wiecie, o co chodzi. To coś takiego tam było. Nie wiem, czy to naprawili, nie mam zielonego pojęcia. Po prostu wiem, że było. No i dobra, trzeba tą broń zmienić, bo ona jest do dupy. Może być. No. Jest z tych, co mają ten porządny recoil. Tylko co z tego, że jej nie wykorzystałem, jak od razu w pysk dostałem.
Round start.
No to trochę długo trwa. O, że dojebał. Jeszcze granat mi się od drzewa odbił. No, nie wierzę, no. To trzeba mieć pecha.
Round start.
Wow, wow, wow. Jakbym jeszcze kogoś zabił tym granatem, to bym się troszeczkę pośmiał. Naprawdę on tak długo czekał, zwlekał sobie i tak dalej. Porażka.
Aj. Obudź się. Ja wiem, że na noc idziesz do pracy, ale zacznij grać, cholera. Nie wymagam dużo. Ledwo się wychyliłem. Dziwię się, że na snajperze są w stanie mnie zabić na hita. Boże, na snajperze. Na Skorpionie, jak dobrze pamiętam. Skorpion jest wytrzymalszy od normalnych postaci, o ileś tam więcej, o ileś mniej procentowo obrażeń chyba dostaje, czy coś takiego. Także nie jest źle. Fakt, że teraz dostaję po dupie ze względu na sprzęt, jaki mam, na broń, bo broń mam okropną wręcz. Więcej jej nie kupię, to jest QBZ-95. Nie jest do mojego stylu gry przede wszystkim. Ma strasznie duży rozrzut, ciężko nią wycelować pojedynczymi strzałami. Podejrzewam, że jest bardzo dobra w rushu, czyli wpadając po prostu full auto i tyle. Chociaż nie umywa się do innych broni tego typu, bo inne bronie tego typu mają więcej amunicji w magazynku. I jak nie trafił? To jest za wysoka skrzynia, nie da się po prostu tak trafić, chyba że koleś był od góry.
Round start.
Oj, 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 oj. No. Nie, muszę kogoś zabić, zabrać mu broń i dopiero się wysunąć troszeczkę. Najszybciej to zrobię po prostu wpadając tu na dach. Bo tu ciężko mam kogoś zabić. Tam ktoś jest. Webshot. Ciekawe, czy polecę grę. Dobra, ty miałeś broń. Szlak. No naprawdę już się zaciąłem. Dobra, zaciąłem się. No to... A, odciąłem się. Yeah, dawaj skorpion. Skar. Lepsze to niż nic, że tak powiem. A przynajmniej niż ta broń, którą miałem do tej pory. Czekam, może jeszcze jeden ktoś padnie z jakąś tam lepszą bronią. No zdychaj. Ten ze snajpą siedzi.
No, jest lepiej, ale co z tego, jak znowu padłem. Najbardziej bym chciał chyba dostać AUG albo M4 coś. No, bronie z M4 generalnie z tej serii są dużo lepsze niż jakieś tam raszowe. Nie wiem, na co ty się gapisz. Ale okej. Widać. Źle rozbroiłem tę bombę. O, cześć. Koleś się skampił. Statystyki 8-16. Raty Akademii spada. Niedobrze. Ja wiem, że tu gdzieś był jeden typ. No. Nie mogę tym trafiać. Nie będę już wychodził z gry, żeby dokupić na końcówkę meczu broń, ale... O, Scar. Ale... PP19190 się chowa.
Round start.
Prawie nie mam broni na tą mapę. Dycha.
Bravo team wins.
Tak, myślałem, że to ja padłem ostatni, okej. No nic, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście przy moim failu, jakże dużym, zresztą szczególnie na tej drugiej mapie. To było na...
Bo ty po prostu lamisz.
Dzięki.
Proszę.
To była Blumis. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Combat Arms. Cześć!